Dzień dobry, jesteśmy w miejscu wyjątkowym. Ten nowo otwarty blok to prawdziwa perła w koronie polskiej energetyki. Jeden z najnowocześniejszych nie tylko w Polsce, bo w Polsce najnowocześniejszy, ale w wymiarze globalnym. W całej Europie znajdziemy może kilka tego typu instalacji porównywalnych wielkością i nowoczesnością. Tak genialny efekt ciężkiej pracy wszystkich y, zaangażowanych w to, zarówno z P G E, jak i y, z firm, które współpracowały. Widząc to, możemy dzisiaj powiedzieć, że jesteśmy w miejscu, które stanowi jeden z kluczowych fundamentów bezpieczeństwa Polski. Blisko siedemdziesiąt procent całego wykonawstwa to Polacy, polscy robotnicy, polska myśl, polscy inżynierowie, więc to także dodatkowe miejsca pracy. Zamieniliśmy, y, słowa, plany i marzenia na takie twarde i wielkie, imponujące fakty. I za to chciałem bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy codzienną pracą budują potęgę polskiej energetyki.